Cinderella.
Cenicienta.
Cynthia.
Złolożka.
Aschenputtel!
Hippopotamus.
Hipopotamo.
Hipopotam.
Hipopotam.
Nilpferd!
Speed limit.
Velocidad máxima.
Limitación de vitesse.
A granicy nieskorosti.
Geschwindigkeit Begrenzungen!
Szkoła społeczna w Świdnicy gościła najlepsze zespoły uczniów wyłonione na podstawie przeprowadzonych kilka tygodni wcześniej potyczek z językiem niemieckim i angielskim. Zostali więc zaproszeni laureaci, finaliści oraz wyróżnieni uczestnicy konkursu wraz ze swoimi rodzicami. Potyczki z językiem angielskim i niemieckim to konkurs skierowany do uczniów klas szóstych szkół podstawowych miasta Świdnicy i powiatu świdnickiego. Ideą potyczek jest stworzenie uzdolnionym językowo uczniom możliwości spotkania i wykazania się wiedzą i umiejętnościami w atmosferze zdrowej rywalizacji. Nagrody zaproponowane przez dyrekcję szkoły społecznej były bardzo okazałe.
Drodzy Państwo, dla laureatów, finalistów przyznaliśmy oprócz nagród rzeczowych nagrodę specjalną, strzał w dziesiątkę. Ta nagroda polega na tym, że upoważnia laureatów, finalistów do bezpłatnej nauki w klasie pierwszej społecznego gimnazjum. Klasa pierwsza z rozszerzonym programem nauki języka angielskiego i niemieckiego od roku 2015-2016 i możliwość kontynuacji tej bezpłatnej nauki przez 3 lata.
Przejdźmy jednak do najważniejszego, czyli do laureatów potyczek. Najlepszym z dziedziny języka angielskiego został Krystian Wychowanek, reprezentujący Szkołę Podstawową nr 8 ze Świdnicy. Finalistą został Adrian Augustyn ze Szkoły Podstawowej nr 4 w Świdnicy. Laureatem w dziedzinie języka niemieckiego został Filip Brzozowski, reprezentujący Społeczną Szkołę Podstawową w Świdnicy. Finalistami zostali zaś Angelina Schneider ze Szkoły Podstawowej nr 3 w Świebodzicach oraz Izabela Budis ze Świdnickiej Szkoły Społecznej.